Zadanie. Dziś jest wtorek, 4 stycznia. Jaki dzień tygodnia będzie za 100 dni? Jak rozwiązać takie zadanie? Można w ten sposób. Możemy wziąć kartkę z kalendarza, zaznaczyć sobie, jest 4 stycznia, jaki dzień będzie za 100 dni i liczymy. Za jeden dzień, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i tak dalej, aż dojdziemy do setnego dnia. I mamy odpowiedź. I tak pewnie wykona największa ilość dzieci, gdy ma pod ręką kalendarz. A co, gdy nie ma kalendarza? Można inaczej. Możemy sobie zapisać. Mamy 4 stycznia, wtorek. I liczymy siódemkami. Za 7 dni będzie 11 stycznia, też wtorek. Za kolejne 7 dni będzie 18 stycznia, też wtorek. Kolejne 7 dni będzie 25 stycznia, też wtorek. Kolejne 7 dni byłoby 25 dodać 7, 32. Styczeń nie ma 32 dni, tylko 31, więc dzień wcześniej byłoby 31 stycznia poniedziałek, więc 32 dzień to będzie 1 lutego. I to jest wtorek. No i teraz już znowu łatwo. Co 7 dni taki sam dzień tygodnia. 1 dodać 7 jest 8, czyli 8 lutego też wtorek i tak dalej wymieniać. Też dojdziemy do wyniku, ale dużo czasu poświęcamy na to. Więc trzeci sposób myślę, że jest najłatwiejszy. Skoro pytają nas w zadaniu za 100 dni, to sprawdźmy, ile w setce mieści się pełnych tygodni, czyli ile w setce jest siódemek. No to sprawdzamy. W dziesiątce siódemka mieści się jeden raz. 1 razy 7 jest 7. Odejmujemy.
W 30 7 mieści się 4 razy. 4 razy 7 jest 28 i otrzymujemy reszty 2. Co to znaczy? To znaczy, że pełnych tygodni poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela, czyli takich siódemek, z tym, że my liczymy akurat od wtorku, tak? Więc tu i poniedziałek. Pełnych takich tygodni będzie 14, czyli 14 razy wystąpi cały tydzień i reszta 2, czyli jeżeli tu mamy pełne siódemki, co 7 dni jest wtorek, to ta reszta 2 oznacza, że zostały nam jeszcze 2 dni. Środa, czwartek, czyli za 100 dni będzie czwartek. Więc gdy pytają nas tylko o dzień tygodnia, liczymy w ten sposób. Jeżeli pytają nas o konkretną datę, to tak jak wcześniej liczymy siódemkami, żeby dokładnie znać datę. Te i inne przykłady znajdziesz omówione w moich nagranych lekcjach dla czwartoklasistów na www.uczematyki.pl.